Siema, siemanko moi drodzy widzowie, zapraszam Was na kolejny film i kolejny materiał. Tym razem pokażę Wam tani zestaw na szczupaka. Tani zestaw na szczupaka rozpoczyna serię Tani zestaw na. W tym momencie będzie to właśnie na szczupaka wcześniej wspomnianego i budżet to 250 zł. Zostańcie do końca, oglądajcie bardzo uważnie, bo ten zestaw będzie można dzisiaj wygrać w konkursie. Więc moi drodzy, zapraszam Was do oglądania materiału Tania wędka na szczupaka. Dobra, składamy zestaw i testujemy. Nowy kijek. Całkowicie z nowymi. Nowy kołowrotek. O tym wszystkim będę Wam mówił w trakcie wędkowania. Uzbrajam i rzucam. Nie wiem jak u Was, ale u mnie teraz jest okolice zera. Jest nieprzyjemnie, jest wiatr, chociaż tutaj akurat gdzie ja sobie stanąłem celowo, wybrałem to miejsce ze względu na to, że wiedziałem, że będzie cicho, że ten wiatr jednak będzie albo słabszy, albo nie będzie odczuwalny, więc tutaj zaczynam się grzać, ale jak byłem z drugiej strony zrobić research, gdzie, co, jak, po co, no to wam powiem, że trochę mi głowa zmarzła. Plecioneczka 0,14. To wam już mogę powiedzieć. No, ciekawy jestem tego zestawu, wam powiem szczerze. Ale za chwilę wszystkiego się dowiecie. Co to jest za zestaw? Dlaczego taki, a nie inny? Co to w ogóle za pomysł miał eMeL? Zaraz wszystkiego się dowiecie. A tym bardziej może być to dla was ciekawe. Właśnie to, że ten kij, ten cały zestaw, czyli i kij, i kołowrotek, i plecionka, będziecie mogli wygrać w konkursie. Ale o tym jeszcze trochę. Najpierw musimy ten kij uzbroić, co właśnie czynię. Potestować, porzucać i dopiero obiecałem moim widzom, że po testach go oddam, ale najpierw muszę przetestować, żeby wiedzieć, czy taki zestaw jestem w stanie i czy mogę wam polecić. Wiecie co, zaczniemy od Sicario, ale zaczniemy od mniejszego. O. Założymy sobie, to jest 10,5 centa Sicario, taki w takim dobrym kolorze. I dobra, podchodzimy sobie na cichu. Powiem wam tak. Sam jestem ciekaw, co to będzie.
Dobra. Okej. No i dobra. Pierwszy rzut nowym zestawem. O. Latać lata, wysnuwać się wysnuwa. Jest git. No dobra, to wam w międzyczasie powiem, jaki w ogóle był zamysł. Tutaj będę sobie łowił, mam nadzieję skutecznie. A wam opowiem, jaki jest zamysł tej całej mojej inicjatywy związanej z tą wędką i takim tanim zestawem na. Otóż, moi drodzy, chodzi o to, że mam bardzo wiele pytań od widzów, od was, o tanie zestawy, tanie wędki na ryby określone jakieś tam, nie? Na przykład właśnie na szczupaka i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym pomyślałem, że fajnym by było, gdybym sam też mógł przetestować taki zestaw budżetowy, tańszy, za was. Czyli widzieliście taką zapowiedź już, jak szukałem tego kija i tego zestawu na necie, na Fishing Store znalezione. Nawet mniej niż 2,5 stówy za to zapłaciłem, co mam w ręce. Znaczy, zapłaciłem, no ja sobie to wyszukałem, ale udało mi się wejść tutaj w porozumienie z firmą Mikado, która dla Was właśnie zasponsorowała ten zestaw. Więc macie go do wygrania w konkursie, ale o tym jeszcze za chwilę. W każdym razie chodziło o co? Chodziło o to, żeby złożyć zestaw do 2,5 stówek dla może wędkarzy właśnie początkujących, takich, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę i zabawę z... O, było branie! Było branie! Z wędkowaniem, dobra. Jest ryba. Był! Jaki malutki! Jesus! Dobra, drugi rzut i spod krzaków dwa razy mi haratnął mały. Tylko że to był taki, kurde, mówiąc szczerze, myślałem, że okoń. A to był taki mały szczupaczek, taki czterdziestaczek, nawet może nie, kurde. No ale się połakomił na dziesiątkę, 10,5 centów Sicariusa. Sicario. Może coś z tego będzie, słuchajcie. Uderzył raz, potem powtórzył. Tylko mówię, one tak delikatnie biorą, że nawet na gumie nic za bardzo nie widać. No nieważne, wracając do tematu. Tutaj mam nadzieję, że szczupaki ten mój wywód będą skutecznie przerywać.
Ale to się okaże. Chodzi o to, że dla młodych czy początkujących wędkarzy, młodych stażem, o może w ten sposób, gdzie nie chcą wydawać nie wiadomo ile kasy, może nie mają, może nie chcą, może chcą budżetowe, może taki kij im wystarczy i tak dalej, i tak dalej. No to właśnie to jest, chodzi o to, że ja przetestuję te rozwiązania, testuję tani kij, testuję tani kołowrotek, gdzie cały ten zestaw kosztuje 250 zł. Jeżeli chodzi o kołowrotek, to jest River Flow. Rozmiar 4000. Myślałem nad 3000, ale pomyślałem, że 4. Myślę, że będzie taki całkiem, całkiem ok. Wędka Mikado Sensual Medium Spin. 275 cm długości. Opisana jest od 6 do 32 gramów, ale mówiąc szczerze, mam wrażenie, że ma zapas mocy i to taki dość konkretny. Myślę, że spróbuję ją nawet trochę tutaj przeciążyć i to tak trochę mam na myśli powyżej 40, może nawet 45 gramów. I zobaczymy wtedy, jak się będzie zachowywać. Ale mam wrażenie, że faktycznie wędka jest z zapasem mocy, ale to wszystko wyjdzie dzisiaj w praniu. Jak na razie było jedno branie, w sumie dwa. Rybka niewcięta trzymała gumę, po prostu widziałem, bo to czysta woda. Widziałem całą akcję tutaj. Hopa. Rzuca się spoko, rzuca się daleko. Tutaj mam plecionkę 0,14, więc też taka nie najcieńsza, ale daje radę, jest to lotne. Oczywiście wiadomo, to jest tak samo jak w tamtym roku na wiosnę testowałem Mikado Big Slide wędkę na okonie. No to wiadomo, nie można, po prostu nie można jej porównywać do zestawów pod tytułem, nie wiem, Twin Power w zestawieniu z jakąś tam fajną wędką, z plecionką za 200 zł i tak dalej, i tak dalej. Ale to nie o to, moi drodzy, chodzi. Tu chodzi o to, żeby połowić na ten zestaw, przetestować, sprawdzić. Ja dam swoją opinię, bo też jak wam coś polecam, no to chcę wiedzieć, dlaczego wam to mogę polecić, co to ma, czego nie ma, jakie ma wady, jakie ma zalety. I stąd pomysł na ten materiał. Mam nadzieję, że to będzie taka cała seria filmów pod tytułem właśnie wędka, nawet nie wędka, tylko cały zestaw na na przykład właśnie szczupaka, okonia i tak dalej do 250 zł. Mam nadzieję, że to będzie taka cała seria. Jeżeli się spodoba, zrobimy na pewno na jeszcze jakieś inne ryby, ale może też zrobimy, nie wiem, przykładowo jakieś już level wyżej, czyli nie wiem, 400 zł cały zestaw i tak dalej, i tak dalej. Może uda się to trochę pokombinować. Na ten moment muszę się skupić na łowieniu, bo tu jeden tylko szczupaczek się połakomił. Ale słuchajcie, próbuję, damy radę, mam nadzieję coś fajnego złowić. Idę testować ten zestaw. Tutaj wiem, <clears throat> pamiętam z tamtego roku, że jest dużo krzaczorów. O, patrzcie, jak tutaj coś pogoniło. Dobrze, w tym rogu tutaj coś gania. Chyba że to kolega rzucił, ale chyba nie, bo coś w torbie miesza. Na razie spróbuję na sicario. Zobaczymy parę rzutów, jeżeli na to się nic nie skusi teraz. To założymy jakieś tam coś innego typu może wahadło, może obrotówa. Zobaczymy. Jest. No, jest mały szczupaczek. Zobaczcie. Mówiłem, że coś chodzi. O jejku, jejku. Taki 45 centów. Hurdutnął. Jaki jestem. Jestem wkurzony, że mi Emelcio złapał dzisiaj. Dobra, byczku, ale gumę to ty oddaj. Co ty myślisz? Dobra. No ale no tak spałaszować gumę, no czy ciebie pogięło? No, hak już dawno wyciągnięty. O, o, o. Mały szczurek, zobaczcie. Hopsa. Opa. No dobra, jest pierwsza ryba wyciągnięta. Na kij rozdziewiczany, słuchajcie. Co prawda strasnym, brawo Emel, strasnym, tak. Strasnym skrabem. I tutaj aż oko odpadło. O, pogryziona guma, zobaczcie. Dobra, ciśniemy dalej. W takim układzie. No dobrze, jedno coś tutaj już siadło. Szkoda, że tak blisko brzegu.
Szkoda, że takie małe przede wszystkim. Ale słuchajcie, ostatnio takie małe się tutaj tylko mi pojawiają. Nie na tym łowisku, co prawda. Dawno nie byłem, ale ostatnio jakoś te większe mnie bardzo skutecznie omijają. A słyszałem, że właśnie na tej wodzie całkiem niedawno siadła bardzo, bardzo przyzwoita ryba. Dlatego też pomyślałem, że warto byłoby tu odwiedzić to miejsce i to sprawdzić osobiście. Pierwsze wrażenia po samym, może nie tyle holu, no bo hol no to jak hol. Wędka jest dość mocna, więc nie ma co tutaj za bardzo. No, przy takiej rybie, no to bez zająknięcia oczywiście to było bardziej niż pewne, że tak to <laughs> będzie wyglądało. Ale fajnie wyczuwalne branie. Dobre branie, dobry strzał, także to na plus. Zobaczymy dalej. Ten był po prostu agresywną rybą, ten szczupak. Nie zastanawiał się, tylko pierdyknął mocno. Mordeczki, w tym momencie przerywam na chwilę tutaj ten odcinek. Chciałem pogratulować zwycięzcy poprzedniego konkursu. Ten komentarz, który wam się tutaj teraz gdzieś wyświetla, został wybrany przez jury i mordeczko, gratulacje. Odezwij się do wtorku, a ja wyślę nagrody, czyli przynęty na okonia oraz przynęty na szczupaka. Jakiś taki miksik zrobimy, chociaż biorąc pod uwagę, jaka jest pora roku, może więcej ci wrzucę czegoś na okonia. Czekam do wtorku na informację, gdzie i co wysłać. A, moi drodzy, już miałem kończyć, ale jeszcze jedno. 23, czyli dzień przed Wigilią. Myślę, że gdzieś około godziny 10. To wszystko jeszcze będzie na moich socialach, czyli na fejsie, to będzie też na Instagramie, będzie też na YouTubie, moi drodzy, w społeczności wszystkie informacje. 23 spotkamy się nad wodą. Jeżeli będzie lód, tak jak teraz tutaj za mną, to zrobimy sobie takie wigilijne spotkanie, ognisko, pogadamy, pośmiejemy się, zjemy kiełbasę i zawiniemy na chatę. Jeżeli jednak znajdę gdzieś zbiornik wodny lub fajny odcinek rzeki, gdzie będzie można zrobić takie spotkanie, to sobie połowimy i jak co roku łowca największej ryby dostanie ode mnie pakiet przynęt. Może pakiet, no dostanie coś wędkarskiego, który co eMeL ogarnie, także zapraszam, wszystkie informacje będziecie mieli na moich socialach, więc zapraszam Was bardzo do śledzenia i widzimy się już 23 nad wodą. No widać, że chodzi ta ryba tam, widziałem właśnie też na tej płytkiej.
Nie wiadomo, na co ona chce wziąć.
No, o, cały czas tam ciśnie. Ara, tam podrzucimy mu coś.
Ja tak dość daleko od brzegu się kręcę.
No.
Wahadłem to pizłem daleko, a tu wirówką to już tak się...
No wirówką się chyba no ciężej dorzucić.
O, widziałem go.
No tam to napierdziela dobrze, idę. Jest.
Tu i tu ścigał, ciebie.
Siedzi gadzina.
No i na wymiar.
Pewnie nie.
I na co, na gumę?
Na gumę, no, tylko taką bardzo lekko obciążoną. Do wymiaru to mu brakuje chyba parę centów. Taki śledzik. Ale jaki na żarty. Ej, puść mi tą gumę, bo mam taką jedną tylko, spadaj. Fajnie wyczuwalne brańsko. Taki szczupaka brr, moi drodzy. Hopa. Ale zimny. No, gumka sobie bardzo powoli opadała. To jest 3 gramy obciążenie. No i wtedy strzelił. Ale fajnie wyczuwalne branie, jak na takim badylu twardym. Więc spoko, zobaczymy. Ło! Widział teściu?
Nie?
Oj, to już był kurde taki ogon. Ciekawe, czy się nagrało.
Na żywo nagrywa?
No właśnie nagrywam. Nie, nie, nie jest na żywo, nagrywam po prostu. Ale tu... Dziwi mnie to, że bo tutaj tam gdzie rzucamy, tu gdzieś się już zaczyna głęboka woda. Nie wiem dokładnie gdzie. Ale gdzieś i one przecież wpierdzielają przy powierzchni. To jest trochę dziwne.
Może płotka tak się zachowuje?
No właśnie musi płot, ta białoryb musi być wysoko, ale to aż dziwne. O tej porze roku. O, ups, zaczy. No, wyszło. No to strzelenie daje radę. Git.
A już myślałem, że branie. Czyżbym stracę taką przynętę? O, twardy zaczep. Spróbujemy odstrzelić, moi drodzy. Damy więcej luzu. Strzelamy. No i za pierwszy odstrzał. Pierwszy odstrzał i od razu wyszło. Bardzo dobrze, szanuję. Jak jest twardy zaczep, to jest dużo prościej. Coś pięknego. Moryc, możesz żałować, że cię nie ma tu z Emelkiem teraz. Dokładnie, widzę, że tutaj Moryc bardzo dobrze pisze. Moi drodzy, sytuacja jest taka, że to, co ja wam dzisiaj nagrywam, to jest sam początek takiej serii, która będzie, myślę, raz na kwartał, może 3 razy w roku, zobaczymy. Czyli tani zestaw na. Tym razem to, co mam teraz w ręce, to jest tani zestaw na szczupaka. Czyli to jest cały ten zestaw, co mam w ręce, to jest 2,5 stówy. Jest. Nie. Co ja zrobiłem? Idę płakać. Co można zrobić najgłupszego? Co można zrobić najgłupszego? Co ja dałem? <laughs> Starość, nie radość. <laughs> Dokładnie tak jak mówisz. Wiecie, co zrobiłem? Łowiłem wcześniej na małe przynęty. Czyli takie małe przynęty. I brały mi małe szczupaczki. I miałem ustawiony hamulec wcześniej tak, że jak zaciąłem, nie wiem, czy to było słychać, ale jak zaciąłem wcześniej, to nawet wyciągałem sobie taką 45 cm i on robił tylko tak, o, 2 razy ten, nie? A teraz był strzał dużej ryby. Zaciąłem, a tu tak. I od razu się zrobił ten. Patrzę. To było tu. Patrzę, a to tak ładnie idzie do gina. Nie wciąłem.
Żenua! Starzejesz się, Emel. Stary pryku. <laughs> Kurde. <clears throat> Spokojnie. Nie denerwuj się, Emel. Przecież jesteśmy tutaj, żeby się wychillować. Dobra, teraz nie ma szans. Tak przekręciłem, że jest beton. Ale wiecie, że teraz już nie weźmie. Wszystko, co się tam wydarzyło. Ale będziecie drzeć. Teraz jest ryba, jest ryba. Jest ryba, moi drodzy. O! Czyżby godniejsza? Jezu, ile tu jest drobnicy. Wiecie, jak drobnica ucieka? Godniejszy, człowieku. Wymiarowa ryba chyba. Albo i nie. Nie, chyba nie. Przesadziłem. Ale nieważne, no trochę emocji może być, prawda? Chodź tutaj. No do wymiaru to mu brakuje z 5 centów. Opa! Zobaczcie. Jest ryba, jest ryba. Patrzcie, nie mieści się w obiektywie. Zobaczcie, pięknie zacięty. Ho, ryba na live, to jest... Nie zdarza się zbyt często, moi drodzy. Czekajcie, wyprostuję ręce. O! Bardziej... Teraz to wygląda jak duża, nie? O, dobra, wracaj do wody. No. Można złowić rybę? Można. Można zaciąć? Można. No cóż, mordeczki. Tani zestaw na szczupaka do 2,5 stówy. Bardzo dziękuję tutaj firmie Mikado za to, że zasponsorowało właśnie dla Was. Zasponsorowała ten zestaw. Dzięki nim mogę Wam go pokazać. No i mogę Wam go rozdać. Więc moi drodzy, zarówno kołowrotek 4000 rozmiar, River Flow daje radę. Ogólnie pamiętajcie, nie można porównywać wędki, która i kołowrotka, który kosztuje stówkę z groszem, do nie wiem, Twin Powera, czy do jakiejś kozackiej, lekkiej, fajnej wędki, bo po prostu tego się nie da zrobić, moi drodzy. Po prostu się tego zrobić nie da i nie można. Byłem na spotkaniu w firmie Mikado i po tym spotkaniu stwierdziłem, że ten zestaw będzie jak najbardziej dla Was optymalny. I design, i wykonanie, i ogólnie całość, to wszystko fajnie ze sobą współgra i jest jak najbardziej ok. Dlatego też stwierdziłem, że taki zestaw przetestuję. Cała ta seria i cały ten film, pomysł na ten film powstał dlatego, że bardzo duża ilość moich widzów, zarówno młodych widzów, zarówno osób, które dopiero wchodzą w spinning, czyli osób dorosłych, ale na przykład z karpiowania przerzucają się na spinning i tak dalej, szukają czegoś, żeby zobaczyć, czy im taka metoda będzie odpowiadać i nie chcą wydawać dużo kasy.
I stąd pomysł na ten odcinek. 2,5 stówy za cały komplet to jest naprawdę bardzo, bardzo mało. A ten zestaw, który Wam tutaj przedstawiłem, ma sporo plusów. Najważniejsze, jest tani. Ale oprócz tego, że jest tani, jest dobrze wykonany, ma fajny design, spełnia swoje zadanie. Akurat tu jest wędka Sensual do 32 gramów, ale można go nawet przeciążyć więcej. Rozsądnie. Ja tam przesadziłem celowo, patrzyłem, jak on się zachowuje, jak rzuca takimi nawet 50-gramowymi przynętami, daje radę, ale trzeba już wtedy bardzo mocno uważać, więc tego nie polecam. Trzymajcie się opisanego ciężaru wyrzutowego, wtedy jest bezpiecznie. Bardzo daleko rzuca, czuć branie, fajnie trzyma rybę. Zarówno będzie to myślę kij na szczupaka, jak też nawet i na sandacza z brzegu powinien dać radę. Więc moi drodzy, zarówno kołowrotek, jak i wędka, jak i nawet ta plecionka. Cały ten zestaw jest do wygrania. Co trzeba zrobić? Zaraz wam powiem. No więc tak, moi drodzy, żeby wejść w posiadanie tego właśnie zestawu, należy spełnić kilka warunków. Przede wszystkim trzeba być subskrybentem kanału eMeL PIKE Time, bo właśnie dla moich widzów są robione konkursy. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę pod tym filmem. Zachęcam do zostawienia łapki w górę na fanpage'u Mikado na Facebooku, gdzie link w opisie. Trzeba się odwdzięczyć tutaj firmie Mikado, która zasponsorowała właśnie dla Was te nagrody. Oprócz tego należy napisać pod tym filmem komentarz. I tym razem zrobimy tak, napiszcie dowolny komentarz. Nie będzie jury wybierało, tylko wybierze to maszyna losująca, zrobię losowanie. Ale w związku z tym, że nie mogę zrobić losowania na internecie i to puścić, ponieważ jest to uznawane za grę hazardową i można mieć przez to niemałe problemy, więc musimy sobie zaufać. Ja poza anteną kliknę, kogoś wybiorę i pokażę Wam, kto wygrał. Myślę, że to będzie najbardziej takie uczciwe, bo wybieranie to jest, wiecie, to jest taka mało obiektywna dla niektórych, z tego co zauważyłem po komentarzach, opcja, że mi to się podoba, komuś się podobało bardziej co innego, komuś wierszyk, komuś coś tam, więc myślę, że losowanie będzie jak najbardziej fair wobec wszystkich, więc przypominam, bądź subskrybentem mojego kanału to raz, dwa, zostaw lajka pod tym filmem, trzy, zapraszam Cię do zostawienia i zachęcam do zostawienia łapeczki w górę i lajka, czy obserwacji, jak zwał, tak zwał, na Facebooku sponsora, czyli Mikado. Link macie w opisie. No i najważniejsze, dajcie komentarz. Oczywiście, jeżeli zobaczę, że komentarz jest obraźliwy, nie wiem, religijny, polityczny i tak dalej, bo już różne próby tego typu były, to po prostu wylosuję kolejną osobę, tak żeby nie było żadnych dziwnych niespodzianek. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego materiału. Napiszcie mi w komentarzu również, jak Wam się to podoba. Taki tani zestaw na. Co prawda żałuję tylko jednego, że nie udało mi się przetestować tej wędki na jakiejś grubej rybie. Była ładna ryba, ale dałem ciała. Tam macie taką wstawkę z live'a. Niestety, ale tak bywa. Moi drodzy, dziękuję Wam za oglądanie tego materiału. Trzymajcie się i do zobaczenia na kolejnych. Mam nadzieję, że nad wodą. Zobaczymy, zobaczymy, ale najważniejsze, przypominam, 23 grudnia widzimy się gdzieś nad wodą. Dokładne informacje poznacie na moich socialach, więc zapraszam, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnych materiałach. Strzałeczka, cześć!